Trzecioligowi tenisiści stołowi K T S-u Kozienice rozegrali spotkania piątej kolejki. W niedzielę ósmego listopada rywalami gospodarzy były zespoły ze stolicy. Pierwsza drużyna grała z Politechniką, a druga ze Spójnią Warszawa. Patrząc na tabelę, faworytami obu spotkań był K T S. Pierwszy zespół jest wiceliderem, a jedyne punkty stracił w starciu z prowadzącą Limą Pruszków. Politechnika rozegrała dotąd tylko dwa mecze i miała na koncie dwa punkty. K T S nie wygrał jednak żadnego z trzech ostatnich spotkań z tym rywalem. Była więc szansa na poprawienie bilansu. Mieli postarać się o to liderzy zespołu Marcin Grzyb i Jan Molenda oraz Grzegorz Tamioła i Roman Gołębiowski. Ten ostatni zagrał po raz pierwszy w tym sezonie, zastępując Artura Moroza, który przebywa na kwarantannie. Goście stawili się w Kozienicach w najmocniejszym składzie. Już pierwsze gry singlowe pokazały, że spotkanie będzie bardzo wyrównane, a o wyniku będą decydować pojedyncze punkty. Grzyb w trzech setach pokonał Adama Dorsza, ale Tamioła po pięciosetowym pojedynku przegrał z Kamilem Dębskim. Niespodzianki nie było w rywalizacji Gołębiowskiego z Marcinem Łopatowskim. Kozieniczanin zdołał urwać rywalowi tylko jedną partię. By wyrównać stan meczu, Molenda musiał pokonać Wojciecha Dąbrowskiego. Pojedynek nestorów tenisa stołowego stał na bardzo dobrym poziomie. sześćdziesięciojednoletni Molenda pokonał o trzy lata starszego rywala dopiero po tiebreaku i przed deblami był remis dwa do dwóch. Gry podwójne także nie przybliżyły żadnej z drużyn do końcowego triumfu. Molenda i Grzyb wygrali trzy dwa z parą Dębski-Dorsz, ale Tamioła i Gołębiowski nie mieli żadnych szans w starciu z deblem Łopatowski-Dąbrowski. Również kolejne pojedynki nie przechyliły szali zwycięstwa w żadną stronę. Grzyb i Molenda wygrali po dwa spotkania, ale dwaj pozostali gracze K T S-u tego dnia nie zdołali urwać ani jednego punktu. Najbliżej był w ostatnim starciu Gołębiowski, który prowadził dwa do jednego z Dębskim, ale przegrał dwa ostatnie sety. Zawodnicy obu drużyn rozegrali maksymalną liczbę pojedynków, a spotkanie zakończyło się remisem siedem do siedmiu. Zupełnie inaczej wyglądał toczony równolegle mecz drugiej drużyny K T S-u z ostatnią w tabeli Spójnią Warszawa. O drugie zwycięstwo w sezonie walczyli Tomasz Tamioła, Piotr Łyjak, Norbert Zielony i Mateusz Sroczyński. Zabrakło jedynie Jakuba Cabana, któremu występ uniemożliwiły zajęcia na uczelni. Spotkanie wyrównane było tylko na samym początku. Łyjak błyskawicznie ograł Grzegorza Świderskiego, oddając rywalowi w trzech odsłonach tylko dwanaście punktów. A Zielony pokonał Huberta Stoklasa trzy do jednego. Swoje pojedynki przegrali jednak Tamioła i Sroczyński. Ten pierwszy uległ po tiebreaku Adamowi Molendzie, a Sroczyński przegrał w trzech odsłonach z Pawłem Tusieniem. Dopiero deble i kolejne gry singlowe pokazały, kto sięgnie po komplet punktów. Gospodarze wygrali obie gry podwójne. Łyjak i Tamioła w czterech odsłonach pokonali parę Molenda-Stoklas, a Zielony i Sroczyński nie oddali seta deblowi Świderski-Tusień. Groźnie wyglądający upadek zaliczył w tym spotkaniu Zielony. Nasz zawodnik przez dłuższą chwilę leżał na parkiecie, trzymając się za bark i nie wiadomo było, czy będzie w stanie kontynuować grę. Na szczęście uraz nie okazał się groźny i kozieniczanin szybko stanął ponownie przy stole.
W drugiej rundzie gier pojedynczych kolejne punkty dołożyli Tamioła, wygrywając trzy do jednego ze Świderskim, oraz Łyjak, który bez straty seta ograł Molendę. K T S prowadził sześć dwa i był o krok od wygranej. Kropkę nad i postawili Sroczyński i Tamioła. Ten pierwszy pokonał trzy zero Stoklasa, a ósmy punkt wywalczył Tamioła, pokonując trzy dwa Tusienia. Wcześniej trzeci i ostatni punkt dla gości wywalczył Tusień, wygrywając trzy do dwóch z Zielonym. W dwóch pozostałych spotkaniach piątej kolejki górą goście. Lima Pruszków pokonała Transluk Łomna osiem do trzech, a Bogoria wygrała z Nadwiślaninem Płock osiem do dwóch. Mecze Alfy z Nadarzynem oraz Nosiru z S G H zostały przełożone na inny termin. Liderem tabeli z kompletem dziesięciu punktów jest Lima Pruszków. Drugie miejsce utrzymał K T S Kozienice, siedem oczek na koncie. Na czwartą pozycję awansował drugi z naszych zespołów, cztery punkty w dorobku. Tabelę zamykają S G H, czterdziestka Warszawa i Spójnia, jak na razie bez punktów.